Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Tu za mną sobie tam szumi falownik, produkuje energię ze słońca, ale dzisiaj nie o fotowoltaice, a bardziej o tematach rowerowych, ponieważ jak wiecie, mam to wyzwanie rowerowe, które sobie postawiłem sam, żeby przejechać w tym roku, czyli w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dystans równy długości granicy Polski, czyli trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa kilometry. Póki co przejechałem troszkę ponad pięćset, a mamy w kalendarzu siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No więc jest chyba nieźle. A że jesień coraz bliżej. Jeżdżę głównie po pracy, bo albo w ostatnich dniach pada deszcz i można jeździć tylko między jedną a drugą ulewą, czyli wieczorem, albo jest tak gorąco, że lepiej jechać wieczorem. No to przydałoby się zamontować do roweru oświetlenie. Jak na razie miałem jako lampy w rowerze o takie zwykłe jakieś tam latarki. O, proszę bardzo, świeci. To też świeci troszkę lepiej, ale mimo wszystko jednak taka latarka no nie daje zbyt dużo światła. A jak się jedzie wieczorem, to dobrze jest coś widzieć. No, ta latarka daje takie bardziej punktowe światło, szczególnie że tej tutaj nie można regulować, tylko świeci po prostu w jeden punkt. No i ta droga jest oświetlona tak słabo. Więc postanowiłem zakupić jakieś konkretne oświetlenie dedykowane do roweru. <clears throat> Trochę szukałem, trochę poczytałem. Nie stać mnie niestety na żadne jakieś tam wypasione super, hiper lampki za kilkaset złotych. Ale postanowiłem też nie kupować kolejnego takiego, no, prostego oświetlenia, które jest tak naprawdę latarką kieszonkową, i pójść na pewien kompromis <clears throat> i znaleźć lampkę rowerową za troszkę poniżej stu złotych, ale jakąś konkretną. No i teraz jeszcze było pytanie, czy lampka na baterię, czy też ładowana. No na baterię ma ten plus, że jak jedziemy, skończy nam się energia w bateriach, wymieniamy, jedziemy dalej. Tylko że jak jedziemy w nocy, a nie mamy zapasowych baterii, no to jest lipa, tak? A lampka na ładowanie, no to wystarczy mieć ze sobą powerbank, podłączyć oczywiście, jeśli deszcz nie pada, no i możemy jechać i zasilać tą lampkę z powerbanka, a później z wbudowanego w lampkę akumulatora. <clears throat> No i szukałem, szukałem, szperałem i kupiłem takie coś. Zaraz Wam pokażę. No to są te moje dotychczasowe lampki, które miałem, <clears throat> a ja kupiłem coś takiego. Otwieram to przy Was pierwszy raz. O, kurde, jakieś porysowane, co to jakieś używane, czy co? Ten drugi.
I ten drugi tak samo wygląda. Czy to nowe? No miało być nowe. No może nowe. Może po prostu tu jest jakaś folia ochronna, prawdopodobnie jest folia, tak. Dobra, fałszywy alarm. Takie kupiłem dwie lampki, które mają wbudowany akumulator o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin, czyli prawdopodobnie jest tutaj po prostu ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o takiej pojemności. <clears throat> I lampki mają trybów świecenia chyba cztery. Pierwszy tryb to jest taki, że świecą dwie skrajne diody, później świeci środkowa, czyli niby długie światło, później świeci, świecą wszystkie trzy, no i później jeszcze mamy ten tryb mrugający, a jak przytrzymamy dłużej, to tu się zapala taki gadżeciarski pasek podświetlający, jeśli byśmy chcieli na przykład tą latarkę, tą lampkę używać w ciągu dnia. No i wygląda to dosyć fajnie. Ładowane to jest oczywiście z U S B C, więc uniwersalny, yy, uniwersalny złącze. Teraz większość telefonów, większość sprzętu właśnie ma U S B C, więc łat-, łatwo to jest, yy, no, naładować. No i oczywiście tu jest też, nie wiem czy to widać, wskaźnik naładowania, cztery diody. W tej chwili wskazuje, że akumulator jest naładowany do pełna. Więc o, dobra, czyli trzeba przeklikać i przytrzymujemy i wyłączyć. Także mamy taką lampkę. <clears throat> No jest to zrobione z aluminium, boki są plastikowe. I co tu jeszcze mamy w zestawie? W zestawie mamy taki uchwyt na rower. To nie wiem do czego to jest. Aha, to się zaczepia i się dokręca, żeby się nie przesuwało. Dobra. Czyli mamy lampkę, uchwyt na rower i tutaj jeszcze mamy imbus, śrubę jakąś zapasową i przewód U S B C do ładowania. Wszystko przychodzi w takim, no tu jeszcze jest kolejny gumka. <clears throat> Wszystko przychodzi w takim opakowaniu. Oczywiście nie jest to reklama, bo ja te lampki kupiłem. Jakaś tam instrukcja ładowania. I tutaj mamy informację, że w trybie Eco, czyli jeśli świeci najsłabiej, to cztery godziny pracy, w trybie średnim, nie, w średnim, czyli ta środkowa dioda chyba, to cztery i pół godziny pracy. Jeśli zapalone są wszystkie światła, to dwie i pół godziny może świecić, a jeśli jest tryb mrugający, to godzinę, no jeden przecinek sześć godziny, czyli jakieś tam godzina czterdzieści. I że ładowanie do stu procent trwa około trzech godzin. Lampka rowerowa przednia, marka Mundo, model T cztery, bateria, no tak jak mówiłem, ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin, niby tysiąc lumenów to ma, ale jakoś średnio mi się chce w to wierzyć.
Niski poziom baterii, dioda, dioda miga na zielono, dioda świeci stałym niebieskim światłem, waga sto czterdzieści pięć gramów. <clears throat> No więc tak to wygląda. Kupiłem takie dwa zestawy dla mnie i dla żony, bo razem jeździmy, szczególnie wieczorami. Ale powiem Wam, dziwna sprawa z tymi lampkami, ponieważ długo szukałem takich lampek rowerowych i znalazłem takie same, o, takie wyglądające jak to, tylko tu nie, napi-, tu nie pisało Mundo, tylko była inna nazwa firmy, Spektrum czy no coś takiego, nieważne, nie, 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 mniejsza z tym. I taka sama lampka jak ta, dokładnie z takimi samymi funkcjami, z takimi samymi parametrami, tylko z innym napisem na obudowie, kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych. A ta, dokładnie taka sama, tylko tu nie pisze jakieś tam Spektrum czy Spekter, tylko pisze Mundo, kosztowała czterdzieści trzy złote. Czyli w cenie jednej z napisem na S mam dwie z napisem Mundo. Więc dziwne to trochę jest, ale to tylko potwierdza moje przypuszczenia, że wszystkie te produkty są takie same jakości prawdopodobnie, produkowane w tym samym zakładzie przez tego samego Chińczyka, a cena nie zależy wcale od jakości, tylko od tego, jak bardzo znana jest firma, której logo czy też nazwa jest na tym produkcie wydrukowana. Bo tak jak mówię, <clears throat> już miałem w koszyku te droższe lampki, bo myślałem, no fajna sprawa, tak fajny sprzęt, warto kupić. I chciałem je zapłacić, dać te sto dziewięćdziesiąt złotych czy sto osiemdziesiąt, ale później na Allegro, bo kupiłem je na Allegro, tam jest taka opcja zobacz podobne produkty, produkty czy coś takiego i właśnie wyświetliły mi się takie lampki, dokładnie te same, tak samo wyglądające, z takimi samymi funkcjami, tylko inna firma i kosztowały o połowę mniej, więc kupiłem te kosztujące o połowę mniej. I teraz muszę taką lampkę zamontować do roweru mojego i do żony i zobaczyć, jak to świeci, jak to w ogóle wygląda. A jak to świeci, no to będę musiał poczekać na wieczór, jak kiedyś pojedziemy, żeby Wam zademonstrować i pokazać różnicę między takimi zwykłymi latarkami, a taką lampką i czy to w ogóle warto. I czy to będzie świeciło przez te deklarowane ile? <clears throat> No od dwa i pół do cztery, cztery i pół godziny. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale no plus jest taki, że będę miał powerbank, bo zawsze zazwyczaj wozimy powerbank do telefonu, czy gdzieś tam nawet cokolwiek innego naładować. To będę mógł sprawdzić to w praktyce, jak to świeci i czy można na przykład ładować to z powerbanka i jednocześnie z tej lampki korzystać. Więc teraz zabieramy się za montaż tego, y, cuda na rower, a później pokażę Wam, no dla Was to będzie za chwilę, dla mnie to będzie pewnie za kilka dni, czy też wieczorem, jak te lampki świecą nocą, jak dużo światła dają poszczególne tryby. Więc lecimy z montażem. Lampkę zamontowałem tutaj, wykombinowałem coś takiego, o.
Kawałek rurki P C V z wody. To jest chyba szesnastka i ten uchwyt do roweru akurat pasuje na kolanko. Tutaj to skręciłem, tutaj to skręciłem do płaskownika od mm, do, do uchwytu od błotnika, pseudobłotnika, bo tam niewiele daje, ale zawsze coś. I to wygląda teraz tak, bo jednak ta torebka tutaj na kierownicy jest dla mnie przydatna. I lampkę wkładam o tak, a że jest przesuwana, to wygląda w taki sposób. O, proszę bardzo. Nie wiem, nie testowałem jeszcze, muszę się przejechać i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ale wydaje mi się, że w tym miejscu jest lepiej. Łatwiej się nią będzie regulować na wszystko, góra, dół, prawo, lewo i nie będzie mi przeszkadzać na kierownicy, bo akurat z tej saszetki korzystam, bo tam włożę telefon, chusteczki, takie podręczne rzeczy. Więc wydaje mi się, że tutaj jest to lepsza opcja. A zobaczymy, jak wyjdzie na testach, jak będę już jechał. Pierwszy tryb, dwie zewnętrzne diody. Drugi tryb, jedna środkowa dioda. Trzeci tryb, wszystkie trzy diody świecą. Największa moc oświetlenia w tej chwili. No, trzeba przyznać, że lampka świeci super, oświetla wszystko dokładnie tak, jak trzeba. No i tutaj tryb pulsacyjny. Na jednej diodzie spokojnie wystarczy. Można jechać i wszystko doskonale widać. A lampka wtedy dłużej świeci. Dzień dobry wieczór, bardziej wieczór jak dzień, moi drodzy. dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Późny wieczór już jest, bo jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia.
Wczoraj przejechałem Velo Czorsztyn, a dzisiaj żelazny szlak rowerowy z moimi małymi modyfikacjami, ponieważ mieszkam w pobliżu, znam go dobrze i wiem, gdzie sobie dołożyć, a gdzie sobie skrócić, ale nie o tym. Wczoraj przejechałem ponad czterdzieści, dzisiaj pięćdziesiąt sześć kilometrów, czyli w moim rowerowym wyzwaniu właśnie przekroczyłem sześćset kilometrów. Idzie nieźle, rozjeżdżam się i takie czterdzieści kilometrów dziennie to już jest troszkę dla mnie za mało. Wczoraj wyzwanie Velo Czorsztyn, o czym będzie film na naszym drugim kanale, bardziej podróżniczym, Razem w Nieznane kropka p l, na YouTubie Razem w Nieznane, strona razem w nieznane kropka p l. Tam będzie film i o naszym żelaznym szlaku rowerowym. Powiem Wam o rzeczach, których no chyba jeszcze nikt w filmie nie mówił, gdzie ten szlak można skrócić, gdzie można przejechać, gdzie trzeba uważać, a gdzie te oznaczenia szlaku są beznadziejne i trzeba być czujnym. No i będzie też relacja z naszego pierwszego, mam nadzieję nie ostatniego, przejazdu Velo Czorsztyn, bo jest to szlak wy-, bardzo wymagający, ale zarazem bardzo malowniczy i wysiłek, który wkładamy w jego pokonanie, rekompensują nam piękne widoki i okolice. Więc moje rowerowe wyzwanie, tydzień kolejny, nie pamiętam, chyba trzeci już, czy czwarty. Zali-, no miesiąc minął, dobra, no to nie, nie miesiąc, trzy tygodnie minęły, więc tydzień trzeci albo czwarty, nie wiem, nieważne. Generalnie przejechane mam już sześćset kilometrów ponad, a ile dokładnie to zobaczycie gdzieś albo tu, albo tu, może tu. I kolejny tydzień rozpoczynam z nadziejami, że pokonam siedemset, może osiemset, zobaczymy. O tym powiem Wam za tydzień. A tak na koniec jeszcze dodam, że po przejechaniu tych sześciuset kilometrów moja waga spadła już o dwa kilogramy, więc chyba jest nieźle. Jak tak dalej będę jeździł, to powinno dojść do tego, co chcę osiągnąć, a ile, to Wam zdradzę na końcu mojego wyzwania. A póki co trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień w moim rowerowym wyzwaniu. Cześć!